Właśnie ruszyła rekrutacja do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych. Mamy przygotowane dla nowych przedszkolaków ponad 7 tysięcy miejsc. Wszystkich przedszkolaków mamy ponad 30 tysięcy. Założenia nasze są takie, że wystarczy miejsc dla wszystkich. Oprócz tej oferty samorządowej jest równoległa oferta przedszkoli niesamorządowych, uzupełniająca tę miejską. I w sumie ten komplet miejsc składa się na potrzeby mieszkańców Krakowa w tym zakresie. I tu mamy ważną informację dla rodziców. Co istotne, prosimy bardzo rodziców, żeby nie wybierać tylko jednego przedszkola w systemie rekrutacji elektronicznej, ale maksymalnie dużo. Zachęcamy do tego, żeby popatrzeć na przedszkola w swojej okolicy, na przedszkola na trasie do swojego miejsca pracy i nie ma ograniczeń. W systemie można zaznaczyć tyle przedszkoli, ile ma się ochotę i każde kolejne zwiększa nam szansę na to, że się dostaniemy do przedszkola. Dlatego, że jeżeli wybierzemy tylko jedno miejsce, tylko jedno przedszkole i nie zostaniemy do niego przyjęci, to nie zostaniemy przyjęci nigdzie. System nie działa w ten sposób, że wybiera dalsze przedszkola, gdzie są miejsca. Więc zachęcamy do tego, żeby wybrać jak najwięcej przedszkoli, po to, żeby nie musieć brać udziału w rekrutacji uzupełniającej. W tym roku po raz pierwszy mamy nowe kryterium przyjęcia do przedszkoli, najwyżej punktowane. Jest to kryterium posiadania kompletu szczepień. Będziemy to sprawdzać, a raczej komisje rekrutacyjne w przedszkolach będą to sprawdzać na podstawie zaświadczenia, które rodzic będzie musiał złożyć razem z kompletem dokumentów rekrutacyjnych. Po raz pierwszy w ten sposób będzie przebiegać rekrutacja, jest to najwyżej punktowane kryterium. Jak się przyjmie, zobaczymy w tym roku.